Co za obłudnicy, co za fałszywi ludzie, co za podli ludzie, którzy tak strasznie krytykowali Trumpa. Owszem, mogli go krytykować, ale teraz, kiedy on wygrywa, to nagle w podskokach składają mu gratulacje. Tak, mogą mu składać gratulacje jako ministrowie, czy tam inni przedstawiciele rządu, ale robią to w ten sposób, jakby to sukces Trumpa to też był ich sukcesem, a to już jest zakłamanie pierwszego stopnia. Zobaczymy, jak będzie. Na pewno jednak zwycięstwo Trumpa pomoże zatrzymać tą masową emigrację w Stanach Zjednoczonych, ale i też wpłynie na postawę rządów europejskich i wzmocni antyemigracyjne nastawienie narodów Europy. To jest pewne. A jeśli chodzi o Polskę dalej, to sądzę, że zwycięstwo Trumpa to jest dobrą wiadomością dla PiSu. A jak będzie dalej, trudno powiedzieć. W każdym razie już jedne wybory mamy za sobą.